Hej wszystkim, ja jestem maxi98x, to już jest, znaczy to nie jest żaden odcinek, to po prostu są takie ogłoszenia. Znajduję się teraz na serwerze endercity. Jest kilka osób tutaj. I tak chciałem was przeprosić za to, że nie było w zeszłym tygodniu odcinka, ale mój komputer no, ma takie, można powiedzieć, swoje problemy. I tak, teraz gram nawet na odległości tyciej, w sensie na Tiny, i mam zaledwie 200 FPS-ów. I chciałem was tak poinformować, co się teraz będzie działo na moim kanale. Tak, więc będę kontynuował oczywiście moją serię Pograjmy na singlu. Może pojawił się jakiś escape niedługo. I być może, ale to jest tak na 20% jakieś pokazy modów, bo nie wiem. Bo Minecraft Joy ma teraz jakieś problemy straszne swoje, że jak usunę wam metainf, to tam crashuje mi się wszystko w ogóle, wyskakują jakieś błędy i no i ledwo co w ogóle cokolwiek instaluję. Poza tym, jeżeli chodzi o to, że odcinków teraz też może tak często nie być, robi się ciepło, ja lubię siedzieć na dworzu, więc często siedzę teraz na dworzu. Tak więc odcinki będą, ale nie codziennie. W majówkę pojawi się pewnie, znaczy oczywiście pojawi się kilka odcinków, ale nie codziennie. No z uwagi na tą pogodę, znaczy w sensie, że jest ładna pogoda. Co ja wam chcę jeszcze powiedzieć? Namiary na ten serwer oczywiście znajdziecie w opisie kanału. Tak więc... To było chyba tyle. To takie krótkie informacje tylko. Chciałem wam powiedzieć, dlaczego nie ma filmów i takie tam. Już mam swojego skina. Znaczy, bo nagrałem odcinek, ale okazało się, że dźwięku nie nagrałem. Miałem w nim innego skina, ale nie, nieważne, nevermind, nie było tego zdania. Dobra, tak więc to było wszystko. Żegnajcie, znaczy ja was żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, oceniajcie, wszystko jedno. Papatki.